Siemano widzowie na naszej jakże pięknej serii, a mianowicie Polscy Sąsiedzi. Dzisiaj bierzemy tego jakże największego byczka, a mianowicie 6830, ale nie do siewów, nie do jakiejś tam pracy, no w sumie można powiedzieć, że pracy ciężkiej, bo podczepiamy znowu gruberka, miało już nie być gruberowania, ale jadę do księdza, a to jest dosyć istotny temat, dlatego napiszcie hashtag ksiądz, a wam przypnę serduszko, strzelcie lajka, strzelcie suba, bo lecimy po 160 tysięcy widzów. I kolejny też dosyć fajny odcineczek będziecie mieli na kanale, który jest oczywiście w opisie u Koliza, także też możecie sobie gdzieś tam wbić i zobaczyć. Ja jestem umówiony z księdzem, z naszym pięknym proboszczem. No i wstępnie jesteśmy dogadani na mądrą czy głupią propozycję dla mnie i dla mojego gospodarstwa. Powiem wam, że nie wiem. Napiszecie w komentarzach, jak zaraz zaczniemy ten temat poruszać już na żywo, bo tam telefonicznie to były takie, no nie można było dużo mówić i ja już też wiem, jakimi biznesami ten nasz proboszcz się zajmuje. Legalne? Zależy, jakby na to patrzeć. Zresztą, zaraz zobaczycie, do kościoła mamy blisko. Dlaczego wziąłem gruber? Ze względu na to, że ja będę, no teoretycznie to dostanę za darmo to pole, bo to jest niby dzierżawa od właśnie gdzieś tam kurii, które dostał tutaj nasz proboszcz, którym się zajmował poprzedni gospodarz. Oj, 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 czy my nie zaczepimy? Zaczepiliśmy. Znowu z tym gruberem problemy, jeżeli chodzi o szerokość i te kolizje, ale nic z tym nie zrobimy. Chyba ja tam nawet się nie zmieszczę w tą uliczkę, z tego co mi się wydaje. Teraz będziemy szukać tego naszego pięknego proboszcza i nie zdziwcie się już, dlaczego on jeździ po prostu takim drogim samochodem. Dobra, jedziemy sobie tędy. Dobra, już tutaj jesteśmy, tylko nie wiem, czy tutaj zaparkować sobie w tym... Dobra, zajadę po prostu w uliczkę i tak będę z nim jechał potem. Oj, wąska uliczka na takiego kurczę proboszcza takim czymś dojeżdżać. Myślałem, że tu asfalt będzie wylany. Dobra, zgasimy Johnny'ego jak na razie. Idzim, idzim, gdzie on tu jest? Samochód stoi, tu on ma 3 auta, ja... Szczęść Boże!
Szczęść Boże, szczęść Boże, witam. Niech Pan Bóg Cię błogosławi. Przepraszam, że ja dzisiaj tak troszkę ubrany jestem gorzej, ale u fryzjera nie byłem i tak to wygląda.
Spokojnie, będziemy jechać tak w pole, drogi księżu proboszczu.
Tak, tak.
No to byśmy na pewno obejrzeli to pole, co gadaliśmy przez telefon i jak to szczegóły, to już może na polu pogadamy, bo tu żeby jakiś nie było kamer czy coś.
Może na polu, bo tutaj Jessica chodzi, to żeby nie słyszała. To może pojedźmy na pole, dobrze?
Dobra, dobra, to ja wiem gdzie, tam pod górę, tak?
Tak, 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 tam pod górę. Ja już odpalam swoją brykę. Jeszcze raz przepraszam, że tak po prostu troszeczkę gorzej ubrany, ale no wstałem niedawno, bo ciężka praca, wiadomo, i człowiek nie ma czasu.
Tam się proboszcz nie przejmuje, to wiadomo, tyle obowiązków, co proboszcz ma, to...
Tak, za dużo, za dużo właśnie obowiązków, no to ciężka praca naprawdę. Trzeba tutaj, no dużo spokoju na pewno mieć też. Dobrze, że Pan Bóg mnie błogosławi, także tutaj na pewno dużo spokoju mam dzięki temu.
Nawet nie ma co tutaj się zajmować tym wszystkim, bo tutaj no Trzeba przejść, proboszczu, do szczegółów na pewno, bo to...
No tak. Tak, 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 ale tutaj na polu, bo wolałbym w mojej limuzynie o tym nie rozmawiać.
Dobrze, dobrze.
Bo tu nie wiadomo, wiadomo, to zawsze lepiej przezorny zawsze ubezpieczony, tak? Nie wiadomo, czy ktoś tutaj jakiś mikrofonów nie...
Ksiądz może wyłączyć tam światła z tyłu i tak daje po oczach. O, tu już jest ten kawałek.
Dobrze, tutaj zapraszam, zapraszam.
O.
Tak, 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 na lewo tutaj. Tutaj prosiłbym
Łe, to spore, ile tu jest tego?
tutaj jeszcze podjechać za mną kawałek, żeby tak od drogi nas nie było widać, dobrze?
Dobra, dobra.
To tak najlepiej by było, ja bym tak tutaj sobie stanął.
Kurde, to... Proboszcz, a nie, tam już koniec pola, to tylko szerokie takie. Nie jest.
Znaczy tak, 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 tak. To proszę zgasić.
Dobra.
Rozmawiamy tutaj o biznesach. Panie parafianie, no tutaj na tym kawałeczku mamy tak ponad 1,5 hektara, tak z hektar 65. Jeżeli chodzi tutaj o orną kwestię, tak bardziej powierzchnia, tak wszystkiego, to tak prawie 2 hektary jest.
Tak?
Dokładnie katalogowo jest hektar 86. Także, no powiem tak, no miałbym interes, tak, wiadomo. Jakby to,
To tak, ja bym to pole miał uprawiać w zamian za co?
tak, w zamian za, no w zamian jakby to powiedzieć, czy to wprost powiedzieć, czy jakby za hodowlę,
Za tą hodowlę. No nie mówmy, bo to podsłuchy w telefonach, za tą hodowlę, tak to nazwijmy.
no tak, no za hodowlę, no tutaj no nie będę, no wiadomo, no mówić, bo to nie wiadomo, ale za hodowlę, no tych pokrzywek jakby to tak nazwać.
No, tak delikatnie, delikatnie.
No bo nie powiem, bo tak za bardzo nie mam jak ten, tak żebyśmy się po prostu tak umówili, że dzierżawa jakby za darmo, w zamian za tą hodowlę, hech, tak jakby można było.
To można tak, no tak to po prostu nazwiemy, no.
Bo no, jakby to powiedzieć, no ja lubię sobie czasami tam po mszy, wiadomo, troszkę tam przykurzyć, także no
No do winka, to pasuje do winka akurat, a tu...
do winka, no, to nie to, że ja to tam wiadomo jakiś tego, no, po prostu, no czysto kulturalnie lubię sobie, wiadomo, no nie będę, dobra, no możemy,
Ile tych sadzonek ma być, bo to też jest dosyć istotna sprawa.
no tak, sadzonek za darmo tutaj, bo wiadomo, no trochę by wyszła ta dzierżawa, także no za 25 sadzonek, tak?
O. A to...
Możemy się tak umówić?
No mi pasuje, ale to proboszczu, bo to...
Mhm.
Wie proboszcz, że to nawet za jedną można pójść siedzieć.
Znaczy ja wiem, ale czy może moglibyśmy ten temat pominąć?
A to...
Myślę, że no nie będzie żadnych problemów, tak?
Tak, tak.
Myślę, że się tak dogadamy,
No u mnie, no ja przecież nie jestem w niczym podejrzany tu policji, to kto będzie na oborę wchodził, no nie?
ale tutaj... Ale to
Żeby oglądać, co jest na górze.
mógłbym parafianowi zaufać w tym temacie?
Tak, tak, ja wiem ksiądz, co jeszcze byśmy, kurde, ja bym tego gruberka se ustawił już tutaj.
Mhm. Dobrze, dobrze.
I pojedziemy jeszcze na gospodarstwo, bo ksiądz się na tym zna, tak żebyśmy zobaczyli, ksiądz mi to mniej więcej zaplanuje, jak te lampy stawiać, te ogrzewnice i to wszystko, żeby to jak najlepiej rosło, jak tam wodę doprowadzić, bo to takie instalacje, to ja tam no nie jestem znawcą w tym temacie.
Tak. Tak, tak, tak.
To zaraz podjedziemy i...
Tak, ja wszyściuteńko oczywiście zademonstruję, pokażę.
Tutaj tylko gruberek sobie.
Albo żeby paliwa nie marnować, to ja się już przejdę. To ksiądz już jedzie do mnie na gospodarstwo, ja tam zaraz będę. Bo ja polami pójdę.
No dobrze. Dobrze, no to w takim razie ja już jadę. Ja tam wszystko wytłumaczę, bo wiadomo, ja już tutaj jakby to nie wiem, czy parafianowi mogę tak zaufać, żeby mówić takie rzeczy.
Może ksiądz na spokojnie, to już jak weszliśmy w te interesy, tam umowy, to lepiej znaczy, to będziemy się bawić w jakieś pisemne, bo to jak to napisać?
No w sumie tak. Jakby to, ja bym proponował po prostu może tak na słowo.
Na słowo Boże zawsze wypada, także to jest...
Na słowo Boże, tak po Bożemu.
Tak, tak. No to dobra, to ja jestem też za tym, bo to chyba będzie najlepszy pomysł, żeby coś takiego zrealizować. Dobra, widzowie, my sobie na skróty pójdziemy.
Tak, tak, tak. Panie parafianie, no cóż, no to dziękuję za taki ten. Ja tutaj zaraz jeszcze wszystko wytłumaczę, jakby tutaj to miało wyglądać.
A to te 25 sadzonek to nie jest tak za dużo na użytek własny? Ile to będzie rosło?
Znaczy, panie parafianie, no właśnie miałem tego nie mówić, ale to nie jest wszystko na użytek własny. Ja też troszkę, jakby to powiedzieć, no jakby to powiedzmy troszkę też,
A po prostu inni księża też lubią, to ksiądz tak daje innym też na próbunek, to tak to ustalmy, bo to...
no też, znaczy za darmo nie, no wiadomo, ten, za odpowiednią kwotę, nie?
No to muszą, no. Dobra, no wiadomo, no taki samochód z niczego się nie bierze.
Na użytek własny to nie.
To ja księdza zapraszam tutaj.
Tak, tak, dobrze.
Tutaj proboszczu będziemy robić, widzi ksiądz. Tutaj od tej strony, nawet jak policja by wjechała o tak o, tu nie widać, że jest w ogóle wejście na górkę.
Tak. Mhm. No nie, no nie, w ogóle nie widać tutaj.
Ideo. Tu musimy przejść. I tu jest dopiero drabina ukryta.
Mhm.
Tutaj ksiądz se wejdzie ze mną.
O!
I tu będą drzwi zamknięte oczywiście, cały czas.
O!
Na razie je otworzymy.
Tak.
To klapę też możemy w sumie. Na razie niech sobie będzie.
Mhm. Najlepiej, tak, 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 najlepiej by później ją było zamknąć.
Tu jest jedna lampa.
Tutaj wiadomo.
I tam jest druga.
O, dobrze.
Tu trzeba będzie coś dodać chyba, no nie?
No. Tak, tutaj na pewno będzie trzeba dużo dodać. Też jeżeli parafian mógłby się tym też zajmować troszeczkę codziennie, tak, bo to wiadomo, to trzeba podlewać. Nawóz też trzeba będzie podrzucić, ja nawóz oczywiście dostarczę. Tutaj proszę się nie martwić.
A, dobrze, dobrze.
Ja nawóz oczywiście dostarczę, także żeby to wiadomo, żeby to w szybkim czasie urosło, żeby można było plony zebrać. Ale prosiłbym samemu plonów nie zbierać. Ja przyjadę, ja zbiorę, dobrze? Bo to trzeba odpowiednią techniką.
Dobrze. I wie ksiądz co, bo jeszcze ja mam pomysł, żeby tutaj ogólnie zrobić takie małe przejścia, tu na widoku belek nastawiać, kosteczek, żeby tu nie było widoczne nic, no nie?
Mhm. Tak. Tak, tak, tak. I żeby to ciepło tak trzymało lepiej, wie parafian. Tak, żeby lepiej.
Tak, tak, to beleczki może dookoła obstawimy, żeby tutaj fajnie to wyglądała ta plantacja.
Mhm. Ja tylko poświęcę tutaj, żeby dobrze rosło. Panie Boże, błogosław tutaj te poddasze, aby po prostu moje rośliny super rosły i przyniosły dużo szczęścia dla innych, którzy będą je spożywać.
Dobrze, to ksiądz jeszcze machnie.
Amen.
Amen.
Dobrze.
No dobrze, no to dogadane wszystko, to ja lecę robić tamten kawałeczek, to tak jak ksiądz mówił, na słowo.
Mhm. Tak, a kiedy, w jakim czasie te sadzonki byłyby możliwość, żeby je tutaj...
Przetransportować?
Tak, tak.
Kurde, zrobię tam to pole i tam u sąsiada mamy coś oglądać, jeszcze jakieś kawałeczki, coś mówił.
Mhm.
O, myślę, że jutro rano ksiądz przyjedzie, najlepiej tak gdzieś koło 5, żeby tu nikogo nie było, no nie? Żeby tu się policja nie kręciła, żeby ludzie nie chodzili.
Nie, nie, A możemy się na czwartą umówić?
To może być i na czwartą.
Bo tak bardziej pewna godzina dla mnie.
To ja o 3 wstanę i to wszystko przygotuję, kostki wezmę i w ogóle, żeby to było już, no, picuś glancuś, no nie?
Dobrze, to zachęci proszę 500 zł ode mnie tutaj.
O, ho, ho, dziękuję.
Proszę. To zachęci za poufność, tak? Tutaj, żeby tutaj nikt, nikomu, nawet z rodziny, parafian, żeby nie mówił, dobrze?
Tak. Dobrze.
Dobrze, to dziękuję bardzo.
To dziękuję, dziękuję.
W kontakcie jesteśmy.
Tak, ksiądz dzwoni kiedy chce.
Dobrze, będę dzwonił.
Dobra widzowie, zaraz idę do sąsiada, bo będziemy pewnie jechać w pole, bo on miał też sobie tam kultywatorem zrobić kawałeczek. No trzeba też melostwa, te pudełka powynosić, o te... No to wszystko trzeba będzie posprzątać. Tutaj belek naustawiamy, taką ścianę zrobimy troszeczkę, żeby było wyglądało, że tam kompletnie nic nie ma. To wszystko będzie oświetlone, nagrzane. No i pewnie każdy z was się domyśla, o jaką roślinę chodzi, że będziemy tutaj ją uprawiać. No to mówiłem wam, że z proboszczem coś, interesy będziemy działać. Ja jestem mega zadowolony z tego wszystkiego. No bo tak naprawdę kto tu się będzie spodziewał? Tak naprawdę tutaj jedziesz na gospodarstwo, nawet tego ani nie widać, ani nic. Mamy tutaj stodołę, to nic. Jak nawet w razie jakiegoś przeszukania, to co to jest 25 sadzonek na szybko gdzieś tam wyciągnąć. Mam nadzieję, że to wszystko zadziała, zda egzamin, nie będzie z tego problemów. Idę do sąsiada, bo nie wiem, czy on już tu jest, czy jego tutaj nie ma.
Bu, bu, bu!
Okej.
Tu jestem.
O, siema.
No, siema, co tam słychać?
Będziesz jechał w pole, to ja też będę jechał.
Ty, a co tu u ciebie ksiądz robił? Bo widziałem, kurde, w domu byłem akurat.
To nie jest takie tam głupoty, musieliśmy jeszcze ogarnąć z tym poświęceniem, musiałem mu dopłacić tam, bo przyjechał takie tam duperele. I z tą dzierżawą się dogadywaliśmy od niego.
A, dobra, no myślałem. A i co, i masz dzierżawę?
Mam, zaraz właśnie będę gruberował tam, bo jest ściernisko po pszenicy.
I ile płacisz za dzierżawę? Dużo?
Oj, mało tam, leciutko, co tam się płaci, tam z księdzem ustaliliśmy, żeby nikogo nie mówić, bo to na słowo Boże to nie będę łamał, no nie?
A. A, no. A, no dobra, nie, no to ja rozumiem jak najbardziej. A to co?
Ty tam blisko masz kawałeczek, to możesz jechać w sumie.
No tak, no będę jechał, tylko czekaj, właśnie nie wiem, czy ten kawałeczek, kurczę, to, czy to talerzówką jechać, czy z gruberkiem?
No tam masz zaorane, to nie wiem, czy kultywatorem będziesz tylko, czy talerzówką?
Nie, to wiesz co? Wiesz co, nie wiem, właśnie się zastanawiam, czy to talerzówka, ale może kultywatorem bym poleciał.
Bo ten kultywatorek taki mały trochę.
Trochę mały, ale już trudno tam, aby to wiesz.
Wiesz co, weź ode mnie sobie kultywator, ten co stoi tam przed domem.
A masz?
Albo jak chcesz, mogę ci dać bronę. Tylko siewnik będziemy musieli odczepić do case'a.
A...
Tą mechaniczną, to równiej zrobi.
Poczekaj, no.
Ja i tak tego nie będę używał na razie.
Ty, faktycznie, no. To ja bym pożyczył od ciebie to bronę, co?
Dobra, no to bierz tutaj, opuszczaj to wszystko. Tylko nie wiem, case'em trzeba będzie chyba.
To poczekaj, to trzeba to... Case'em, bo tam Ursus to on niby daje radę, ale to wiesz, tam pod górki nie za bardzo może chodzić.
A sąsiedzie, a masz jakieś kostki słomy mi są potrzebne albo siana? Tylko te małe?
Ty, no gdzieś tam na stodole na pewno znajdę.
Ja bym sobie wziął tak ze 30 chociaż.
A można zapytać, po co ci tyle aż?
A bo tam muszę połatać słomo, takie dziury w oborze i tam w ogóle to.
A, no dobra, no to spoko, no to nie, no to ci dam. Jak trzeba będzie, to dam. Gdzieś tam na stodole, tylko wiesz, to stare już, ukurzone pewnie te słoma, ale to...
A to nie ma problemu, to aby były byle jakie, no nie?
Do łatania to tam... Dobra, poczekaj, teraz...
Dobra, dobra. Czekaj.
Litera, poczekaj, to trzeba... O!
Tylko podjedź, nie podnoś na razie.
Dobra.
Podjedź, podjedź.
Dobra.
Dobra, łogiń.
Dobra, dzięki bardzo.
Dobra, to jedź tam na swój kawałeczek, ja tutaj polami się przejdę. I będziemy sobie działać, to tam w kontakcie jesteśmy cały czas.
Ja sobie popodłączę. No tak, no, pewnie.
A ty te pola kiedyś do siebie będziesz oglądał, jeżeli chodzi o dzierżawę u siebie.
Oj. Wiesz co, nie wiem, czy nawet dzisiaj pod wieczór nie. Nie tego.
To pod wieczór to nie wiem, czy ja będę miał czas, bo ja tam muszę parę rzeczy w oborze zrobić, ale to najwyżej sam pojedziesz.
Już nie... A no to jutro może, wiesz? Albo jutro z rana jakoś.
Chyba że to jutro rano też ja nie mam czasu za bardzo, wiesz?
A, no dobra, no to najwyżej sam pojadę, no.
Sam pojedziesz, pooglądasz, tam nie wiem, z kim to będziesz dogadywał, to ten gość co z tobą ma być, tak?
Ta, ten gostek tam od niego.
Właściciel? A, no dobra.
Właściciel, no właściciel, on tam ma trochę tego, bo on już nie chce, on gospodarkę likwiduje i ma tam tych hektarów trochę i dwa pola.
No to się nie dziwię, w dzisiejszych czasach się w ogóle nie opłaca, to wiesz.
No i dwa pola ma mi tam dwa kawałki dać, znaczy no w dzierżawę, wiesz, normalnie.
No tu możesz zajechać na samą górę, praktycznie ci pokażę, jaki kawałeczek dostałem.
A no to ja właśnie zajadę, ja z chęcią zobaczę.
I to od kurii. Od kurii, także tutaj jest nie byle jaka ziemia.
O, ho, ho. To kurczę pieczone, jestem ciekawy, ile tam sąsiedzie płacisz za to. Pewnie niemałe pieniądze.
No tak jak mówię, no nie chcę się tutaj rozdrabniać, nie chcę tutaj opowiadać głupot, także nie będę nic mówił. Po prostu, sąsiedzie, tobie w tajemnicy mogę powiedzieć, że cena jest piękna po prostu.
No.
Piękna, taka nawet blisko zera bym powiedział.
A, no to dobra, no to ja już tam nie będę dochodził, tak? O co tu chodzi?
Po prostu robię coś w zamian za to, że dostałem ten kawałeczek, no nie?
Kurde, to ten kawałek? A jasny.
Ten pod lasem.
O, to kurczę, to już nie jest byle jaki kawałek.
Oj, to półtora hektara, aby co tam, to troszeczkę więcej niż półtora.
No powiem ci, że no naprawdę, no nie, nieźle, no.
Ale największe na gospodarstwie.
No wiesz, taki kawałek dobrze mieć, tu przyjedziesz, robisz i kawałek...
Tylko z tą broną, sąsiedzie, uważaj, żebyś tam kamieni żadnych nie miał na polu, bo jak rozwalisz mi te zęby, co chodzą, to tu nie jest naprawa 1000 złotych, że ząb kupisz taki jeden, tylko tu trzeba wszystko robić, bo one chodzą.
Nie, spokojnie, ja nie takimi robiłem. Sąsiad się nie martw. Ja już tu, o, już ja tu robię, bo tu trochę porane jest, tu trzeba dokończyć robotę.
Mam nadzieję, że tu.
O, cyk, broną. Broną to ci powiem, że idzie elegancko, bo żeby ja miał tu robić tym agregatem, to...
No to wiesz, tam masz 4 metry, to już leci jakoś.
No pewnie, że tak. I to tylko cyka. O, cyk, opuszczam i klasa. Nie no, sąsiad, będę musiał kiedyś chyba coś takiego się wyposażyć.
Powiem ci, sporo teraz powychodziło tego na rynek, to możesz coś nawet używanego sobie kupić, jak będziesz już tam, jak pola będziesz miał więcej, to maszyny to podstawa, żebyś ty pozmieniał, bo traktorów nawalone nie wiadomo ile, albo...
No! Nie, <laughs> no.
<laughs>
Traktory są, tylko nie ma co robić nimi.
Tak.
Ale nie, na pewno będę musiał sprzedać, no.
Albo sprzeda jakiś ciągnik, nie wiem, który tam będziesz chciał i za pieniądze z ciągnika, no to może sobie coś tam kupisz w końcu, no nie?
Maszynę.
Z maszynek.
Tak, na pewno w pierwszej kolejności już będę musiał się przygotowywać na nowy sezon, jakąś przyczepę większą. Wiadomo, teraz dla mnie to jest priorytet te pola. By się udało może tak ze 3 na nowy sezon wziąć pola, to by było dobrze. Zobaczę, jak z tym chłopem się dogadam. Nie wiem, czy on 2 ma, czy więcej. Już by mi starczyło, takie dodatkowe 3 pola by mi starczyły.
Nie wiem, po... Dwa kawałeczki, no nie? Czy trzy, no.
No, to 2 czy 3. Tak ze 3 bym chciał, nie? Na nowy.
Zależy, jakie wielkości on tam też będzie miał, jak to jest porozrzucane, bo to co niektórzy mają małe kawałeczki, co niektórzy mają, wiesz, w dużych kawałkach, jak tutaj na przykład pole właśnie księdza, no to kurde.
A czy on tam mi tłumaczył, że jeden kawałeczek ma jakiś tam troszkę większy, jeden troszkę mniejszy. No zobaczymy, no wiesz, tam dla niektórych jest wielkie, nie wiem, tam pół hektara załóżmy, nie?
Tak. No to już gigant w tym roku będzie miał co robić.
Mam nadzieję, że chociaż z hektar. No, będziesz i...
Jak tam poobsiewasz fajnie.
Będzie, wiesz co, na razie w tym sezonie jeszcze zostawię ten kombajn. Już jeszcze nim w tym sezonie podziałam. A na następny sezon może coś, znaczy wiesz, w tym sezonie następnym, nie?
Tak, ale to dobra maszyna jest to, nie? O tak jakby nie patrzeć, to jeszcze też żniwa na pewno sobie pojeździ, bez może jakichś napraw, kosztów.
Dobra. Na pewno da radę, nie? Zobaczymy, no jak będzie, kurde, jakaś awaria, to może jakbym miał pieniądze, bo teraz te zboża się posprzedaje, to na pewno jakiś fundusz będzie, nie? Zostawię sobie trochę funduszu, że w razie czego to żeby coś może w te żniwa kupić, jakby się zepsuło, ale myślę, że się nie zepsuje.
Właśnie. Powiem ci odnośnie tych pieniędzy, bo mi troszeczkę na raty przestaje ten starczać pieniędzy. Trzeba będzie te zboża szybko albo jakieś ziemniaki przyczepę wywieźć, bo ja po sprzedaży zbóż na pewno tego małego John Deere'a chcę spłacić w 100%.
O!
Na pewno siewnik chcę spłacić w 100%.
No tak, no wiadomo.
Kombajn sobie zostawię, a tego John Deere'a chociaż połowę już pospłacać, resztę w raty zostawić, to nie?
No tak, no pewnie, chociaż trochę tam, wiesz, pospłacać, żeby mniej było, no to...
Żeby to już na mnie stało, nie na banki.
No też o to chodzi, no bo tu...
No wiadomo, no wiadomo, trzeba jakoś to zagospodarować, ale na pewno trochę pieniędzy będziemy mieć.
Z samych ziemniaków powinna być kwota ładna, jak mamy stówkę, to jest pieniędzy a pieniędzy.
No kurde. Także to nie ma coś tam się martwić, sąsiad, na chleb masz.
No na takie, wiesz, podstawowe rzeczy powystarcza, czy na paliwo, ja mówię o jakichś takich już większych rzeczach. Kiedyś może coś jeszcze będzie trzeba kupić.
Będzie trzeba... Na zimę na przykład gruza będzie trzeba kupić.
Tak, ale to na gruza też starczy, ja się dołożę. Żaden problem. <laughs>
Żeby mieli co poupalać, kurde, bo to trzeba coś naprawdę z tym napędem trzeba kupić.
Tak. A to już niedługo.
No to już niedługo, to trzeba przeglądać te oferty, może coś się natrafi.
To ty, sąsiedzie, kupisz gruza, ja kupię sanki na tył, ale będzie akcja.
O kurde.
<coughs>
No to by była zabawa.
Powiem ci, że mimo, że gruber 4 metry, ale tego pola to malutko ubywa na takim dużej powierzchni.
Ty, no wiesz, na takiej dużej powierzchni to kropla w morzu. Ale u mnie to ci powiem, że już ja końcówkę robię. Fajnie. W sensie ci trochę tam mogę pomóc, ale to nie będzie to samo.
Ale to nie będzie to samo, talerzówka jak ruszysz, a gruberek jednak głębiej wchodzi, to wiesz, jakbyś miał gruber też u siebie, to by była dobra sprawa, bo byśmy mogli wtedy na dwa zestawy latać, jakby komuś było trzeba coś pomóc.
No.
Tak jeden gruber tylko, a ja znowu talerzówka jak u dziada w firmie, ty znowu talerzówka jak, nie wiem, u prezesa.
No też właśnie o to chodzi.
I tak to jest.
Ja zara pojadę. Pojadę sobie na gospodarstwo, zobaczę, może coś tam mam, czym mogę ci pomóc.
Ja to i tak zaraz to tu, znaczy to muszę to zrobić, ale ja tam to możesz później przyjechać, bo ja zaraz będę kończył też odcinek, jeszcze tam widzom trochę poopowiadamy i...
Nie, no to później. Ja będę musiał, wiesz, jeszcze do sklepu sobie pojechać. Po flaszeczkę na wieczór.
<laughs> To jak wiesz, jak już kupisz te pola, to już dzwoń do mnie, to ja pojadę obejrzeć te pola i wtedy możemy jakiegoś grilla odpalić, póki jest pogoda, bo tu jak nie będzie już pogody w październiku, to nie będzie co odpalać, to ostatnie chwile.
No. No właśnie dlatego mówię, no. Ja... No właśnie ostatnie chwile, także ja przygotuję, ja nakupię kiełbachy. Ziemniaki kupię, a nie, ziemniaki czego będę kupował, jak my mamy. To ziemniaki my mamy, to się ziemniaki też upiecze. A muszę jakiś ketchup jeszcze kupić na tego grilla.
To może zdeczka świnie byśmy zabili niedługo.
Ty, może deczko knura trzeba zabić.
Na święta. Ta.
No, deczko knura ubić i...
<laughs>
Ty, dobry pomysł i trochę mięcha by było. Ty, sąsiad, to weź, kurde, jednego tam knura ubij. Ja do Gniewomira zadzwonię, on też by chciał.
To możemy taką akcję w sumie, widzowie, jak chcecie nagrać wam jakoś tam w tytule się da, żeby omijać to słowo, bo to pewnie demonetyzacja by poszła.
No. Chodziło o ubicie knura?
Znaczy ubicie o inne słowo mówię, ale to tam...
<laughs> No.
<laughs>
Ale powiedzmy, że to synonim, no.
Tak.
Wiadomo, każdy wie, o co chodzi.
Dobra widzowie, powiem wam tak, w dzisiejszym odcinku, tak jak tutaj właśnie z kolegą gadaliście, możecie napisać, czy chcecie właśnie zobaczyć akcję ze zwierzętami, bo tego w sumie jeszcze nie robiliśmy na żadnej serii.
No. Na przykład jakaś akcja z ubicie knura.
Tak, na przykład. No i co, sąsiedzie, możesz się pożegnać, ja już się żegnam z widzami też.
Słuchajcie, dziękuję wam za oglądanie tego odcinka, trzymajcie się.
I na razie. Będą jeszcze na pewno jakieś akcje z księdzem, no bo ta współpraca idzie w dobrym kierunku.
Na razie.
Miejmy nadzieję, że w dobrym. I co życie pokaże, to się okaże gdzieś w kolejnych odcinkach. Nara.